Dziś mamy sobotę 8 października i mamy zaplanowane wyjście na Śnieżnik, a dokładnie wejście na nową ambonę przy zachodzie słońca. Z prognozy wynika, że słońce powinno się pojawić pomiędzy godziną 15 a 17, więc jest bardzo skromnie. Natomiast trzymamy się tego, że się powiedzie i zachód słońca będzie ładny.
Человек на эти это самое, потом он только.
Start standardowo z pierwszego basecampu na Jagodnie. Pierwszy basecamp wygląda na to, że będzie połączony dalszą częścią ścieżki rowerowej, więc zapowiada się dobrze.